Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Sobie obejrzymy i skomentujemy odcinek Paliona o tytule Moja dziewczyna jest w ciąży prank. No ja chyba tego komentować nie muszę. Dlatego bez zbędnego przedłużania zostawcie suba, lajka i dzwoneczek, a my lecimy do oglądania.
Drodzy, dzisiaj jest piękny dzień i najlepszy prank. Nie mogę się doczekać, widzowie. To jest prank, gdzie Maja jest w ciąży i...
Jak on się tym ekscytuje.
To jest troll na Leonu i Olku.
Ej, ale to jest dwieście I Q, bo jak on by trollował swoją dziewczynę, że przedziurawił gumkę, to dziewczyna by z nim zerwała.
Bolo teraz w tym momencie e, jest dzieckiem. Moim dzieckiem.
Nie wierzę, co ja właśnie <laughs> oglądam.
Leonidasa. Dzień dobry. Co ty?
E, nie widzisz, że rozmawiam?
Ten film jest chyba wygenerowany przez A I.
Co on gada z tą krową? Nie rozumiem.
O, tak, tak, też tak myślę. Powinniśmy pójść do restauracji ze stekami.
Co, co? Dobra, nie, muszę, muszę cię zabrać!
Czemu bijesz dziewczynę przyjaciela?
O, szybko, szybko, mam taką informację, nie mogę!
To.
Szybko, naprawdę, naprawdę, świat się, świat się zmienił.
Świat się zmienił na gorsze.
Czy widzicie ten szpital, który wybudowałem?
E, a po co zbudowałeś szpital?
Yy...
To dla Mai.
Jakie Mai?
Co? Maja będzie lekarzem i zbudowałeś jej szpital, ale...
Nie.
Nie rozumiem, po co Palion miałby rozbudowywać szpital, skoro jego dziewczyna jest w ciąży. Tu nie ma powiązania.
No bo Maja sobie nogę złamała?
Eee, bo jest chora.
Nie, nie, nic się nie stało.
No ciąża według mnie to choroba. Ja bym to leczył.
Czekaj, co?
Urodzi Bobasa, będę miał
Powtórz jeszcze raz, proszę.
Nie,
Co?
dziecko. Będę miał Bobasa mojego, czaisz?
żartujesz. Nie.
O, nie, no co nie, no serio, będzie taki mały. Tak popylał tu będzie, tak.
Nie.
To jest prawdziwa męska reakcja. Stary, ty nawet nie wiesz, w co się wpakowałeś.
A dlaczego
O kurde.
Jest źle, pika.
Maja? Co pika?
Co?
Nic nie zrobiłem!
Rodzi!
Ja, ja wychodzę, ja nic nie
Jak rodzi?
Rodzi, wyjdźcie,
zrobiłem.
Nie! Nie mogę na to patrzeć!
wyjdźcie! Serio.
Mam wrażenie, że pomimo tego, że oni udają, to mężczyźni podobnie się zachowują przy narodzinach.
Ja nie mogę!
Co jest? Co?
Co to ma być?
Co to jest?
Ej, ale on nie...
O fuj!
On w ogóle nie wygląda... <laughs>
Uj!
Fuj, fuj, fuj!
On nie wygląda w ogóle jak moje dziecko.
Kto go rozjechał?
Ej.
To go rozjechał.
Ja nie chcę nic mówić, ale chyba Maja nie jest tą szczera.
Maja ma chyba innego chłopaka.
Dziewczyna zdradziła Paliona i on się śmieje. Oczywiście w Minecrafcie nie pozywajcie mnie.
Palion, Palion, słuchaj, e, czekaj, gdzie było najbliższe okno życia?
Musimy, musimy wychować to dziecko.
W tamtą stronę!
O!
Do okna życia idą oddać dziecko.
Biorę nad do domu, co ty?
A czy to gada?
Palion, jak to gada, jak to dopiero się urodziło?
Ej. A
Domyślam się, że jakbym grał z kolegami w Minecrafta, to byśmy się podobnie zachowywali.
<laughs> może moje jest.
Nie będziesz tatą żadnym.
A co jeśli tu moje dziecko?
Czemu jego przyjaciel chce wyrzucić jego dziecko do rzeki?
Dobra, chodź, siądziemy sobie tutaj elegancko.
Co?
Palion, on mówi, żebyś dał mu frytki.
Nie, brzydki!
Ej, widzieliście, co on napisał?
Dobra, moje dziecko chce poznać... Ej, w sumie tego dziecka się nazywa. Nazywa się dziecko.
Najlepsze imię.
Idź, idź do innego pokoju i, i macie rozmowę. Siądźcie na kanapie, ja was zostawiam samych. Musicie się poznać.
Okej, czyli będzie poznawanie wujka.
Weź nóż, weź jakiś straszny nóż zakrwawiony. Dawaj.
Czemu on wyposażył swoje dziecko w nóż?
Papier, kamień, nożyce.
Palion, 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 to dziecko jest chore, nie, nie.
Dziecko jest chore i to jest słuszna diagnoza.
No ale ja muszę z tym czymś gadać?
Tak, tak. Jak z tym czymś, z moim dzieckiem? Co ty gadasz?
Ale widzisz, jak, widzisz jak brzydki to ty jesteś.
Ole go teraz wykrwawiłeś.
Ła!
Czemu Palion uczy to dziecko wszystkich bić?
Słuchaj.
Kamień, zagraj, zagraj z nim kamień papier.
Dobra. Kamień, papier, nożyce.
Ale to jest najlepsze zagranie w kamień, papier, nożyce. Wyciągasz nóż.
Psychiczne dziecko. Skąd on ma nóż? Kurde!
Czemu Palion pozwala swojemu dziecku gonić nożem jego przyjaciół?
Potrzebuję pomocy, e, ratunku.
Umrę. Nie.
E, wysyłam flarę.
Co tutaj się dzieje? Dziecko zastraszyło całe Palionowo.
Dobra, kamień, papier, nożyce.
Ja nie wierzę w to, co ja oglądam.
Weź go, Palion, proszę, no Palion, proszę, no.
No wuja, muszę się pobawić tylko, no wuja.
No ale nie nożem.
To on chce się tylko pobawić nożem.
Na tydzień wprowadza się moje dziecko do ciebie.
Zabawmy się. O!
Na tydzień się wprowadza.
Zobaczka, nowy pokój.
Git?
Czyli Palion dał swoje dziecko w leasing do wujka.
Z- Zostawiłem dziecko na tydzień u Leona.
Na ile?
Na tydzień.
A to git, dobra, czyli mamy spokój.
O, kręci.
Prawdziwy ojciec, kiedy dziecko zostawione gdzieś pod opieką. W końcu mamy spokój, mamy wolne.
Dobra, Leon, chyba nie jesteś w stanie, jesteś słabym wujkiem.
A, a.
Słaby wujek!
Palion, weź to dziecko i nigdy tu nie przychodź.
Dobra.
Ziomek zemdlał po zajmowaniu się dzieckiem przez dwie minuty.
Gadasz ty? No i chodź tu!
Czemu on tnie dziecko piłą łańcuchową?
O, mogę. Dobra, zabieram cię do szpitala szybko. A wy co? A wy co, Leon, Olek? Co narobiliście?
Prawie zabiliście dziecko swojego przyjaciela. E, zdarza się.
Zabiliście dziecko.
Jak?
Ja nie mogę, idę powiedzieć, idę to powiedzieć Mai.
Palion, Palion.
Ale przecież ona nawet nie wie, że urodziła dziecko. Ona nawet nie wie, że była w ciąży.
Jak mogłeś?
Zabiłeś dziecko Paliona? Jak mogłeś?
Jak mogłeś?
Jesteś najgorszym wujkiem na całej planecie.
Jak mogłeś zabić moje dziecko?
Normalnie, no z piłą go.
Kocham jego odpowiedź.
Olek zabił nasze dziecko.
Ale co ty miałeś to dziecko w rękach?
O, powiedział, że cię zabije.
Co? Nie, nie!
Boże, ale to jest krwawa vendetta. Ja naprawdę bardzo dobrze się bawię, oglądając ten odcinek.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Nie bijcie mnie! Nie bij! Ała!
Jest.
Hehehe.
O, no i co? Miałem dziecko, nie mam dziecka.
Myślę, że to jest wspaniała puenta, Palion. A tymczasem zapraszam was do odcinka, który wyświetla się teraz na ekranie, do wspierania mojego kanału, bo to jedyne pięć złotych. No i pamiętaj, obserwuj górniczego kolego.